Każdy z nas codziennie spotyka się z efektem ich pracy. Nieomal w każdym momencie naszego życia stykamy się z obiektami, które wybudowali. Od mieszkań czy domów, w których żyjemy, budynków, w których pracujemy, uczymy się, leczymy albo odpoczywamy, po drogę, którą tam docieramy. Bez względu na to, czy asfaltową, czy żelazną, czy nad ziemią, czy pod ziemią. Działalność inżynierów budownictwa ma wpływ na wiele istotnych aspektów naszego życia, decydujących o jego jakości i rozwoju. Oto kilka obszarów, w których obecność inżynierów budownictwa dla nas jako społeczeństwa jest niezwykle istotna. Inżynierowie budownictwa budują i nadzorują budynki mieszkalne, korporacyjne, instytucjonalne i przemysłowe, zapewniając, że są one stabilne, trwałe i bezpieczne dla użytkowników. Dzięki pracy inżynierów budownictwa mamy dostęp do komfortowych i efektywnych budynków, które poprawiają naszą jakość życia. Inżynierowie budują i nadzorują drogi, mosty, tunele i inne elementy infrastruktury transportowej, co umożliwia swobodne podróżowanie i transport towarów. Inżynierowie pracują nad zrównoważonymi rozwiązaniami, takimi jak budynki energooszczędne i ekologiczne technologie, aby zmniejszyć wpływ budownictwa na środowisko. Działalność inżynierów budownictwa generuje miejsca pracy i wspiera rozwój gospodarczy, przyczyniając się do dobrobytu społeczeństwa. Inżynierowie budownictwa zajmują się budową systemów przeciwpowodziowych, antysejsmicznych i przeciwpożarowych, co pomaga w ochronie ludzi i mienia. Inżynierowie wprowadzają innowacje technologiczne do budownictwa, co pozwala na rozwijanie bardziej zaawansowanych rozwiązań. To inżynierowie budownictwa budują i nadzorują między innymi szpitale, szkoły, place zabaw i wiele innych miejsc publicznych, które służą społeczności lokalnej. Pokrótce, inżynierowie budownictwa mają kluczowe znaczenie dla naszego codziennego życia, tworząc infrastrukturę i budynki, które są niezbędne dla rozwoju społecznego i gospodarczego, zapewniając bezpieczeństwo i komfort mieszkańców oraz użytkowników.